Szanowni Państwo, od kilku lat Prawo i Sprawiedliwość wprowadza program Drożyzna Plus. O tym, jak wzrosły ceny żywności czy też kosztów otrzyma- utrzymania, przekonały się już polskie rodziny bardzo dotkliwie w ubiegłym roku. A ten rok szykuje się jeszcze bardziej dramatyczny. Żywność w ubiegłym roku wzrosła o około dwadzieścia procent. Ceny słynnej pietruszki trzysta procent. Ceny energii elektrycznej od tego roku wszyscy będziemy widzieć, jak będą galopowały na naszych rachunkach. Nic dziwnego, bo PiS postawił na węgiel i to głównie ten z Rosji. Mało tego, polskie rodziny, szczególnie młode polskie rodziny, dostały nowe podatki. Mało, że PiS zabrał im dotychczasowe dobre programy, takie jak program Mieszkanie dla Młodych, dzięki któremu mogli mieć dofinansowanie do własnego mieszkania, do kredytu, który zaciągali. Dzisiaj mało, że PiS taki program zlikwidował, ten program, to jeszcze dołożył im podatek bankowy. I dzisiaj polskie młode rodziny głównie, ale tak naprawdę wszystkie, które biorą kredyty, muszą ponosić dodatkowe obciążenia w postaci prowizji, opłat manipulacyjnych, a nawet ubezpieczeń. I to są realia, w których żyją polskie rodziny. Wzrost kosztów żywności, opłat za prąd, za wodę, za odpady i do tego jeszcze dodatkowe koszty, których nigdy nie było. Wspomniany przeze mnie podatek bankowy, wspomniana opłata mocowa, czy też dodatkowe koszty, takie jak podatek handlowy czy podatek galeryjny. Takich podatków jeszcze nigdy nie było, a zaraz będzie podatek cukrowy. Tych podatków PiS wprowadził już czterdzieści, szykuje się kolejny. I to jest cała prawda o tym, że PiS tak naprawdę podnosząc wynagrodzenia, czy też robiąc jakiekolwiek transfery socjalne, funduje z drugiej strony taki wzrost cen i takie podwyżki, że z tych transferów socjalnych i ze wzrostu wynagrodzeń niewiele zostaje. Pan poseł Dariusz Joński.
Szanowni Państwo, z inicjatywy klubu Koalicji Obywatelskiej odbyła się dzisiaj debata w Sejmie na temat drożyzny. Ta debata jest na prośbę Polek i Polaków, którzy codziennie na, na ten temat mówią w sklepach, na rynkach, na ulicach, w rozmowach z nami. Jest ogromna drożyzna i inflacja. Otóż, szanowni Państwo, dzisiaj pan minister Szwed wiele rzeczy opowiadał, ale nie możemy przejść obojętnie wobec tematu drożyzny, gdzie mówi pan minister Szwed, że nie ma żadnej drożyzny, że jest taniej nawet niż w dwa tysiące piętnastym roku. Otóż, szanowni Państwo, my też zrobiliśmy zakupy w tym samym dyskoncie, w którym zrobił zakupy pan prezydent Duda w dwa tysiące piętnastym. Wtedy kosztowało to trzydzieści parę złotych, u nas ponad pięćdziesiąt. Wiem, że można gdzieś tam w promocjach znaleźć ponad czterdzieści złotych. Tak czy inaczej poszło trzydzieści do czterdziestu procent produkty, które w tych dyskontach można kupić. No ale funkcjonariusze PiSu dzisiaj poszli do tego samego dyskontu i chwalą się, tylko pozakupywali tak de facto w dwudniowej promocji te dziewięć produktów, Bo ten dyskont wprowadził dziewięć produktów i promocję na dwa dni i twierdzą, że jest taniej, bo za dwadzieścia dziewięć z kawałkiem. Oczywiście można taką fikcję uprawiać, ale prawda jest taka i tego e, PiS, e, PiS tego e, nie może oszukiwać dalej Polaków. Jest drożyzna trzydzieści do czterdziestu procent wyżej i to, że na chwilę nawet, jeśli ten sam dyskont wprowadzi promocję na dwa dni, to wcale nie oznacza, że Polacy więcej nie płacą. Dlatego też stoimy tutaj przed Państwem i chcemy mówić, że będziemy ten temat podnosić, bo to jest temat, który najczęściej dotyka zwykłych ludzi. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ta debata też pokazała, że politycy PiSu są odrealnieni, stracili kontakt z rzeczywistością. Prawdopodobnie to jest związane z tym, że codzienne problemy Polaków są dla nich zupełnie obce. Przypomnę, w dniu wczorajszym opublikowano zarobki zarządu Banku P K O Bank Polski. Prezes Jagiełło cztery miliony ponad, milion dwieście więcej niż w roku dwa tysiące osiemnastym. Max Kraczkowski, który do niedawna jeszcze był kolegą z ław poselskich, dzisiaj jako wiceprezes tego banku zarobił dwa miliony sześćset w roku dwa tysiące dziewiętnastym, to jest o ponad półtorej miliona więcej niż w roku dwa tysiące osiemnastym. Jeszcze inny sposób na walkę czy z, z drożyzną sprawiła sobie grupa współpracowników pani poseł Zalewskiej z Dolnego Śląska, którzy postanowili po prostu w bezpardonowy sposób okraść P C K. Okradli tak naprawdę tych, którzy pomocy najbardziej potrzebują. Dzisiaj jest skierowany w stosunku do nich akt oskarżenia o kradzież rzędu trzech milionów złotych. Oczywiście tego też nie czuje pewien poseł z Solidarnej Polski, który ma różne grupy społeczne w nosie, bo przypomnę, że w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy pełnił funkcję wiceprezesa P G N I G, zarobił ponad dwa miliony złotych. Tak, ci ludzie stracili kontakt z rzeczywistością i codzienne troski i problemy polskiego obywatela, pielęgniarek, położnych, nauczycieli, lekarzy są im po prostu obce.
Proszę Państwa, od piętnastego, od piętnastego roku schab podrożał czterdzieści procent. Ziemniaki podrożały siedemdziesiąt procent, kapusta kiszona sto procent. To informacja dla pana prezesa, który tak lubi zjeść schabowego z kapustą y, zasmażaną, którą zrobi mu pani y, Przyłębska. Proszę państwa, ale to nie jest tragiczne. Tragiczne jest to, że rosną, rosną koszty utrzymania w domach pomocy społecznej, rosną, rosną koszty utrzymania w szkołach, rosną koszty utrzymania w domach dziecka i w szpitalach. Tam już niedługo zacznie się podawać tak zwane śmieciowe jedzenie, żeby można było z tych paru groszy tych ludzi utrzymać. To jest, proszę państwa, tak zwana drożyzna plus. A nie słychać, nie słychać w ogóle o programie Subwencja Plus, która by pozwoliła samorządom na to, żeby inaczej karmić, inaczej dawać pieniądze. Proszę państwa, PiS powinien jak najszybciej odejść od tej władzy i zostawić Polskę jeszcze, póki można ją naprawić. Dziękuję bardzo.
PiS zaklina rzeczywistość. W tej debacie powtarza non-stop, że przecież polskim rodzinom żyje się lepiej, że przecież inflacja w Polsce jest niska. My nie chcieliśmy debaty o średniej inflacji, tylko o drożyźnie. To jest spora różnica. Drożyzna dotyczy podstawowych produktów spożywczych, dotyczy cen paliw, dotyczy cen energii elektrycznej czy gazu. A ta debata przypominała wypowiedzi Władysława Gomułki z grudnia siedemdziesiątego roku, ulubionego polityka Jarosława Kaczyńskiego, który wtedy grzmiał: czego się martwicie, że rosną ceny żywności, że rosną ceny mięsa, przecież lokomotywy i tory tanieją. Tak nie można w dwudziestym pierwszym wieku argumentować. Nam chodzi o tę trwogę, gdy emeryt podchodzi w markecie do kasy i boi się, ile za chwilę zapłaci. Nas interesuje to, jak emeryt z trwogą otwiera kopertę z rachunkiem, która, który przyszedł z gazowni albo zakładu energetycznego. To jest drożyzna, a nie średnia cena lokomotyw i torów.
Proszę Państwa, na koniec taka ciekawostka jeszcze, która pokazuje, jak funkcjonuje nasz parlament. Kiedy wczoraj PiS, lewica z PiSu, bo tak ją trzeba nazwać, razem z lewicą z lewicy, uchwalała następny podatek, tak zwany podatek cukrowy, to cała lewica była na sali. Dzisiaj, kiedy rozmawialiśmy o drożyźnie, o tym, jak się źle żyje Polakom, młodym ludziom i starszym, lewicy z lewicy nie było w ogóle. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zaklinanie rzeczywistości nic nie da i życie we własnej bańce posłów Prawa i Sprawiedliwości i rządu PiSu też nic nie da zwykłym polskim rodzinom. Aż strach pomyśleć, co by było z Polską, gdyby PiS, gdyby PiS rządził w czasach, gdy był światowy kryzys gospodarczy. Oni nie potrafili sobie poradzić nawet z wirusem A S F, bo wtedy, kiedy dochodził on do centralnej Polski, ich minister chciał budować zapory na granicach. I to pokazuje ich parodię i paradoks. Nie potrafią poradzić sobie z żadną poważną sprawą, na którą tak naprawdę, od której tak naprawdę są, a szczególnie wzrost cen żywności, kosztów utrzymania, to jest to wielkie wyzwanie, na które dzisiaj czekają Polacy i chcą, żeby ulżyć im w tym wielkim bagażu, który szykuje się dla nich w dwa tysiące dwudziestym roku. Szanowni Państwo, jakieś pytania?
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.